Witam w dzisiejszym materiale Otwarte Masło. Nagrywam ten film jako forma pamiątki, bo niebawem nikogo na nie nie będzie stać. Yy, nagrywam tak, żeby każdy wiedział, jak wygląda masło. To już jest używane masło i tak wygląda kostka masła. To było za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, no ale to wszystko się może zmienić. Tak wygląda kostka masła. Nie pamiętam ile procent, chyba osiemdziesiąt dwa albo osiemdziesiąt trzy procent. Także tak jak mówię, taka y, to jest forma pamiątki tego wideo, jakby ktoś pytał, po co ja nagrywam masło. Także już, już wiecie, po co nagrałem te masło, żeby po prostu była archiwizacja, żeby była archiwizacja na pamiątkę. No, na razie.